Ale stary, mam ten. Miotacz ognia mam.
A to tylko te podniesione jest, tak?
Chyba.
Z góry? Nie ma? Z prawej?
Jak to działa, kappa?
Może zginiesz. O, czołg na górze.
Gdzie ty jesteś w ogóle? A, zginąłeś.
Nie, czołg na górze jest jak coś. Tak nad tobą. Teraz za to.
Wziąłem jakąś snajperkę po kolesie, zobaczymy, co to będzie.
I co, testowałeś te pociski przeciwpancerne?
Tak, jak trafiasz w dupę, to za 20 dajesz damage, a jak trafiasz w bok, to jest za 7, nie? Damage robi.
Coś takiego.
No.
Oj.
Nosy ujebane, towarzystwo rozbujane, przejebane będzie. Rozjebali czołg. Elo. Dwóch typów leży. Ma. Jak profi wjeżdża, to nie ma tutaj kto oddychać w ogóle.
A przyjdziesz na tamtą tą.
No a co mam robić, kurna? Kutasze.
Miejscowa.
Będziesz z tamtej strony, to przynajmniej jak zginiesz, to będę wiedział, że ktoś idzie. Leżeć było, kutasiarzu. Będzie mi tu podskakiwał, kurna, ty. Ja wchodzę na serwer, to nikt nie oddycha. Taki smród robię. Opa. Czołg, pyk, zmiana. I dup za 8.
Koleś?
Typek 12. Dostaję.
Stał?
Chuj wie skąd. Elo. Gdzie ten czołg? Koleś na 12 masz oznaczonego.
Oj.
Naprawdę dostałeś
Powiedz mi. Co?
98 typ dostał.
Powiedz mi, po co są flary, ty?
Nie wiem, ale kurna, dasz radę jakoś się przybliżyć do mikro jeszcze? Bo ja cię naprawdę słabo słyszę.
Po co są flary?
Koleś szedł na górę. Po co są flary?
<clears throat> No.
Nie wiem. Może będą do czegoś służyły.
Bo tak... No może.
Bo na razie to tak średnio.
No.
Raszujemy na górkę. I saperka. Tutaj kurna wszyscy grają snajperkami, nie?
Leżeć.
Wszyscy grają snajperkami. Bo tylko tą bronią się da grać, nie? W tej becie.
O. Nie no, da się jeszcze tym. Od supporta. W miarę.
Nie. Dwóch typów było na górze, nie? O kurwa, nie. Nie! Nie!
No.
Nie, nie, nie. No, dobra. Prawie spadłem na dół. Ale maszowałem spację jak porąbany.
Spadochron masz.
No ale nie chciałoby mi się tu włazić nawet.
The enemy has armed objective butter.
Koleś na 12. O. Co nam batona bierzecie? Kto wam pozwolił batona brać? Czołg jest na dole.
You don't say.
Napierdalać w niego z amunicji.
Gdzie on jest?
No tu.
We have lost objective butter.
Leży, nie oddycha, kwiczy.
6-2.
5-1.
Enemy coordinates have been sent to our artillery.
Ty, klikaj Q, jak kogoś widzisz. Dostałem. Żeby go oznaczyć. Powinniśmy wygrać, ty, a te punkty się najgorzej broni. Hedzik, pyk. No head mu tylko wystaje, nie mogę go trafić. Dobra, siadło.
Gdzie ty jesteś? Halo, batonie. Jesteś czy nie? Chyba na pokój wie. Chyba.
Enemy coordinates have been sent to our artillery. The enemy has armed objective apples.
Jestem. Gdzie są?
Pod nami.
Granat rzuć. Nie.
We have defused objective apples.
Uważaj, żeby nam na górkę nie weszli.
Jest.
Rozbroili nas.
Mhm.
Ale czołg tu jest nadal. Ja sobie przejdę na tą stronę co ty.
Czekaj, bo tam walał.
O kurwa. Elo. Jolo.
Ilu typa?
Se spadłem na dół, nie? Bo żeś stał kurwa na tej pierdolonej kładce.
Ilu typa?
A jeszcze 6 tiketów, 6 typów trzeba ubić.
Enemy coordinates have been sent to our artillery.
Na górze jest jeden.
Aha, skąd? Aha, na górze. Ej, 10-2 wykręciłem, nie? Jak nie podłożą mi 3 osoby, muszą się od nich odrodzić jeszcze. GG.
Nice. To oni musieli ten podłożyć, tak?
Tak. Też ci się nie wyświetlają statystyki?
Sorry, tak.
No, lipa.
Ostatnio się wyświetlały wczoraj.
Sorry.